Do studia. 200 zł. O takie pieniądze teraz walczymy. Szukamy kwiatka, który będzie inny od pozostałych. Jeżeli uda Ci się ten kwiatek znaleźć, szybciutko wybierz numer telefonu do studia. Ja czekam na jedną osobę, która ten jeden obrazek dojrzy. Który to obrazek? Który to kwiatek? Kto zwraca uwagę na kwiatki? Kto lubi zagadki obrazkowe? Porównuję, szukam, patrzę. Dobrze, jeszcze chwilkę popatrzę, bo może coś pomijam. Zastanawiam się, na czym może polegać różnica, bo no nie wiem, coś większe, coś mniejsze, inny kolor, czegoś nie ma, inny kształt. No tak zazwyczaj patrzę na te obrazki i zastanawiam się, na czym może ta różnica polegać. No dobrze, do wygrania 200 zł. Mnie na razie do głowy nic nie przychodzi. Zrobię sobie przerwę. Przez moment na te kwiatuszki nie będę patrzeć, pozwolicie. Jeżeli wy macie ten sam problem, co ja, to też przez moment, przez chwilkę, no nie wiem, 30 sekund, nie patrzcie na ekran i za chwilkę spróbujcie ponownie. No bo nie jest to zagadka łatwa. Tak jak powiedziałam, te kolory tutaj moim zdaniem jeszcze bardziej nam zadanie utrudniają. Przed chwilką narzekałam na znak stopu, gdzie mieliśmy tylko białe i czerwone, a teraz mamy różne kolory i wydaje mi się, że jest zdecydowanie trudniej. Jeżeli komuś z Was te kolory nie przeszkadzają, jeżeli ktoś z Was znalazł różnicę, nie musicie mi mówić, na czym ona polega, niech zgłosi się do studia po 200 zł. Mobilizacja powinna być spora, bo przed chwilką wygrywaliście po 50, po 100 zł. Cieszę się, że jest ktoś jednak przed telewizorem. Bałam się, że dzisiaj może być bardzo mało osób, które będą chciały powalczyć o pieniądze. No ale zagadki też zdecydowanie były łatwiejsze od tej zagadki, która jest teraz na ekranie, więc było łatwiej. To były takie zagadki dla każdego, szczególnie ta pierwsza. Kolejna, no to może niekoniecznie dla takiej osoby jak ja, bo niezbyt dobrze mi szło. Ale może ktoś z Was sobie z tą zagadką poradzi. Teraz mamy kwiatki, nie ma znaków drogowych, więc może jakaś pani spróbuje. No wydaje mi się, że panowie raczej nie zwracają uwagi na drobne szczegóły. Tutaj kwiatek do porównania, nie znak drogowy, nie autko, więc raczej zagadka, no moim zdaniem dla pań. No ale zobaczymy za chwilkę, kto zgłosi się do studia. Tak jak powiedziałam, na razie nie było żadnego odliczania, przyspieszania, świetnie nam idzie, niezłe tempo, szybko rozwiązujecie zagadki. Mam nadzieję, że tak zostanie do końca programu i że uda nam się szybko przebrnąć przez kolejne i jeszcze kolejne zagadki przygotowane przez reżysera. Walczymy o 200 zł. 200 zł w tej chwili do wygrania. Jeżeli ktoś z Was zna odpowiedź, niech nie czeka, tylko szybko wybierze numer telefonu do studia, bo w każdej chwili mogę usłyszeć telefon. Ostatnio, kiedy to powiedziałam, usłyszałam telefon, zgłosiła się osoba, podała mi prawidłową odpowiedź. No i ciekawe, czy teraz będzie też tym razem tak samo.
Dobrze, reżyserze. Mamy dzisiaj taki szczególny dzień. Zagadka też moim zdaniem jest szczególnie trudna, wyjątkowo trudna. Może zaproponujemy w tym momencie programu właśnie tą naszą rundę bonusową. Dajmy dzisiaj wygrać widzom duże pieniądze. To nie jest zagadka najłatwiejsza i chciałabym troszkę zadanie, może niekoniecznie ułatwić, ale zmobilizować widzów do powalczenia o naprawdę dużą wygraną. Czy się zgodzi? No. Zniknęła wygrana, kochani. <laughs> Dobrze, gwarantowane 200 zł i 4800 bonus, czyli możemy wygrać naprawdę duże pieniądze. Jeżeli podasz mi prawidłową odpowiedź, masz gwarantowane 200 zł. Nawet 4800 zł do wygrania. Ja przeczytam Ci 5 prostych pytań. Jeżeli mi na nie odpowiesz, wygrasz w sumie 5000 zł. Uwaga, 5000 do wygrania. Kto chce wygrać 5000? No, trzeba znać odpowiedź. Przede wszystkim skupmy się na tych kwiatkach. Który kwiatek różni się od pozostałych? Jeden kwiatek jest inny. No, widziałam dzisiaj pytania do rundy bonusowej. Naprawdę są na poziomie szkoły podstawowej. Naprawdę są bardzo proste. Wydaje mi się, że sobie z nimi spokojnie poradzicie, ale pytanie, czy ktoś z Was upora się z tą zagadką, bo ona do najłatwiejszych niestety nie należy. Mamy kolory, mamy kształty, no trzeba podać odpowiedź. To jest podstawa. Bez tego ja nie będę mogła Wam przeczytać pytań i nie będziecie mogli powalczyć nawet o 5000. Reżyser zapewnia, że jeden z tych kwiatków na 100% różni się jakimś małym detalem. Nie wiem który, nie mogę Wam zadania ułatwić. No dobrze, ale dlaczego ten detal jest taki mały? Czy nie może być większy? Ludzie mają małe telewizory, mają dużo obrazków do porównania. To nie jest tak prosto. No różnica może być i w kolorach, i w kształcie, no wszędzie tak naprawdę. Może coś być większe, mniejsze, nie wiem, może czegoś nie być. Kolor może być inny, tak jak mówiłam. No ciężko mi. Naprawdę nie jest to łatwa zagadka, ale cieszę się, że mogę oddać komuś z Was nawet 5000 złotych. Postarajmy się, powalczmy, bo ja zdaję sobie sprawę z tego, że zagadka nie jest dla każdego, ale dla jednej osoby, która upora się przede wszystkim z kwiatkiem i znajdzie ten jeden, który różni się od pozostałych. Który to obrazek? No będą tacy, którzy będą patrzeć na tego kwiatka i naprawdę nie zobaczą różnicy, nawet w ciągu godziny. Tak jest skonstruowana ta zagadka. A będą tacy, którzy może podejdą do telewizora Rzucą no po prostu tak spojrzenie na tę zagadkę i od razu znajdą ten jeden obrazek różniący się od pozostałych. Plus jest taki, że nie musisz mi tłumaczyć, na czym polega różnica, nie wiem, czym się różni od tego czy innego obrazka. Kochani, wystarczy, że podacie mi współrzędne tego jednego obrazka, który się różni, literkę, cyfrę i za chwilkę, mam nadzieję, ktoś z Was będzie bogatszy o nawet 5000 złotych. O tyle możecie powalczyć. Także mobilizacja powinna być naprawdę duża. Dzisiaj też taki wyjątkowy dzień. Chciałabym oddać dużo pieniędzy, wyjątkowa nagroda. No, czy ktoś już ma ten obrazek? Kochani, ja wiem, że jest nawet 5000 złotych do wygrania, ale też nie chciałabym marnować czasu, no bo jeżeli zatrzymamy się teraz na tej zagadce i nikt z Was nie będzie znał odpowiedzi, to bez sensu. Ja chciałabym, żebyśmy mieli jednak ciągłość tych zagadek, żebyśmy mieli kolejną, jeszcze kolejną, kolejną. Dzisiaj kilka zagadek udało się rozwiązać. Cieszę się, że mimo wszystko jesteście przed telewizorem, że próbujecie, no ale teraz zastanawiam się, czy w związku z naszymi kwiatuszkami wszyscy nie odeszliście po prostu od telewizorów, bo rzeczywiście zagadka do łatwych nie należy. Ja wiem, że część z Was po prostu nie lubi tego typu zagadek, bo ta pierwsza zagadka, gdzie były jakieś literki, jeszcze były linie pomocnicze, hasło szczęście, z tego co pamiętam, to rzeczywiście było dość prosto tę zagadkę rozwiązać. Później już było coraz trudniej, zagadki obrazkowe, jeszcze do tego znaki drogowe, coś co zdecydowanie kobiet nie cieszy. Teraz kwiatek, no super, gdyby był jeden, no może jakby było ich dużo też, ale niekoniecznie do porównywania, prawda? <laughs> Kochani, dużo obrazków, na które musimy zwrócić szczególną uwagę, podejść bliżej, porównać, być spostrzegawczym, uważnym, no i szybkim, bo tutaj jest też presja czasu, chcecie zdążyć, chcecie być pierwsi, tym bardziej, że pokazał się właśnie napis ostatni moment, który mnie dość stresuje, bo myślałam, że dzisiaj po prostu będę słyszała telefon za telefonem i nie będę musiała Was pospieszać. Czy jest jedna osoba w związku z tym, która uporała się z tą zagadką, znalazła jeden obrazek, który się różni od pozostałych? Czy ta zagadka jest za trudna? Kochani, będziemy kończyć, bo to jest po prostu no, bez sensu. Ja nie gwarantuję oczywiście, że za kolejną zagadkę będę mogła zapłacić dużą wygraną, że to będzie 5000, ale jeżeli sobie nie radzicie z tą zagadką, no to trzeba będzie ją zmienić. Ta zagadka jest trudna, dlatego jest tak duża wygrana. No i wszystko w Waszych rękach. Czy się uda, czy ktoś z Was wygra za chwilkę 5000 złotych.
Jeszcze chwilkę czekam, ale nie chcę też Was szczególnie dzisiaj pospieszać. To nie jest na pewno zagadka, którą możecie rozwiązać na kolanie. Teraz właśnie podajecie coś do stołu, coś robicie, karmicie dziecko albo jeszcze coś innego. Kochani, musicie to wszystko odłożyć w tej chwili. <laughs> No, nie jeżeli oczywiście dziecko będzie płakać w związku z tym, no to może ktoś inny zajmie się albo szukaniem obrazka, albo karmieniem, ale na pewno trzeba się skupić. Trzeba usiąść przed telewizorem, podejść bliżej do telewizora czasem i poszukać tego jednego obrazka, znaleźć jeden drobny szczegół. Który to obrazek? Ja, tak jak powiedziałam, nie mogę czekać w nieskończoność. Każda zagadka ma ograniczony czas. Nasz program też ma ograniczony czas. I ja powiedziałam Wam, że nie jest łatwo. Mamy wiele kolorów, mamy kwiatki, dużo obrazków do porównania. Trzeba znaleźć jeden i tylko jeden, który się różni. Nie ma żadnej podpowiedzi, bo reżyser nam nie powiedział, na czym ta różnica może polegać. Do tego jeszcze macie pewnie dzisiaj szczególnie dużo rzeczy do zrobienia i mamy dość mało czasu. Czy jest jedna osoba, która sobie z tą zagadką poradziła w tej chwili? Jedna osoba. Ja naprawdę nie szukam tłumów. Ja nie chcę, żebyście wszyscy siedzieli przed telewizorem i teraz próbowali rozwiązać tę zagadkę. Potrzebuję jednej osoby, która teraz jest przed telewizorem, mówi: powalczę o 5000. A dlaczego nie? Wiem, na czym polega ta różnica. Wiem, który to obrazek. To dlaczego nie spróbujesz? Masz telefon? Telefon wystarczy i wiedza. Możesz spokojnie wybrać jeden z numerów. Albo gwiazdkę 7304, albo 704, 304, 304. Może wybierzmy razem ten numer, bo ja wiem, że to Wam często zadanie ułatwia, a reżyser mnie pospiesza, mówi, że już czas kończyć tę zagadkę, że tak naprawdę czas tej zagadki już minął. Kochani, w związku z tym wybierzmy, dobrze? Jest jedna osoba, która zna odpowiedź teraz przed telewizorem. Jeżeli tak, to wybiera razem ze mną. Uwaga, gwiazdka 7, 3, 0, 4. Gwiazdka 7304. Wybraliście?
No dobrze, jest jeszcze drugi numer. Jeżeli ten krótszy Wam się nie bardzo spodobał, to możemy wybrać ten dłuższy. 704 304 304 704 304 304. Kto wybrał numer? Jeszcze mamy chwilę, ale za moment będzie za późno. Reżyser mi mówi, że albo za chwilkę zmienimy zagadkę, zobaczymy zresztą. Może ktoś za chwilkę trafi do studia. No też nie pozwól, żeby ktoś cię wyprzedził, prawda? No bo ty teraz zastanawiasz się, wybrać ten numer, czy nie wybrać. Jeżeli nie znasz odpowiedzi, nie wybieraj numeru, bo musisz podać przede wszystkim odpowiedź na pytanie, który obrazek różni się od pozostałych. Jeden obrazek się różni, nie musisz mówić czym, podajesz współrzędne, literkę, cyfrę. Jeżeli będziesz w stanie mi odpowiedzieć na to pytanie, to szybciutko wybierz numer telefonu do studia. Natomiast jeżeli nie znasz odpowiedzi, masz problem, zastanawiasz się, czy może wybrać numer, strzelać, nie wiesz, jaka jest odpowiedź, to daruj sobie tę zagadkę. Za chwilkę przejdziemy do czegoś innego. Mam nadzieję, że ktoś już za moment poda mi odpowiedź i zabierze naprawdę dużą wygraną. Oczywiście trzymam kciuki za kogoś z Was. No i cały czas czekam. Czy jest ktoś teraz przed telewizorem? Czy ktoś z Was walczy? Wystarczy, że powiesz mi, który obrazek jest inny. Jeden obrazek. Tylko jeden się różni, ale możesz wygrać nawet do 5000. Czy nie warto spróbować? Kręci mi się w głowie od samego patrzenia na te kwiatki. A co dopiero, jeżeli miałabym je wszystkie porównać. Kochani, czy ktoś z Was widzi i wybiera numer? No jak idzie? Czy ktoś już zna odpowiedź? Za trudna, za trudna jest ta zagadka. Nie dzisiaj, kiedy jest szczególny dzień i po prostu nie ma ludzi przed telewizorem. Dobrze, daj jeszcze chwilkę, nie możemy jeszcze kończyć.